Dzisiaj rozpoczęło się siódme misyjne święto młodych w Chludowie. Od rana przyjeżdżają uczestnicy ze wszystkich stron świata. Cześć, jak macie na imię?
Cześć, Iza.
Agnieszka.
Skąd przyjechałyście do Chludowa?
E, Przyjechałyśmy z Białegostoku.
Obydwie?
Tak, tak, z Białegostoku.
Który raz jesteście już na misyjnym święcie młodych?
Ja jestem już drugi raz, ale właśnie tutaj ciocia jest y, pierwszy.
Yy, co was skłoniło, żeby tutaj przyjechać?
Mm, To właśnie jak byłam dwa lata temu tutaj, to mi tak mi się spodobało, a w tamtym roku nie miałam jak przyjechać, więc akurat taka okazja się trafiła, że <laughs> mogłam w tym. No i ogólnie chciałam tak jakby swoją wiarę pogłębić, bo trochę mm, zwątpiłam w ostatnim czasie i właśnie pomyślałam, że tutaj <laughs> będę mogła to jakby zrobić, tak naprawić, no, że tak powiem.
Naprawić.
A koleżanka?
Ja jestem opiekunem całej czwórki, która przyjechała właśnie z Białegostoku i po prostu opiekuję się nimi. Tak sama nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Dowiedziałam się właśnie o tym ze stowarzyszenia, gdzie stowarzyszenie zajmuje się pomocą rodzinom, dla, dla rodzin i pomocą dla ludzi, którzy są uzależnieni od różnych środków.
A jakie jest to stowarzyszenie?
Stowarzyszenie Pomocy Rodzinie Droga. Stowarzyszenie należy do ojca Edwarda Konkola. Jest to ksiądz werbista. Ogólnie stowarzyszenie należy do werbistów i właśnie oni pomagają wielu ludziom w Białymstoku, jak i poza Białymstokiem.
Mszę otwierającą naszą pięciodniową imprezę poprowadził ojciec prowincjał Eryk Koppa. Homilię wygłosił znany szczególnie internautom ojciec Adam Szustak.
Dlatego, że my nie mamy władzy nad złem takiej, jak ma Pan Jezus. I strasznie potrzebujemy, i dlatego się bardzo cieszę, że ta Ewangelia dzisiaj jest czytana. Na samym początku, od razu, w pierwszej Eucharystii, Pan Jezus nas nie wzywa, nawróćcie się, doskonali bądźcie, uświęćcie się. Są takie teksty w Ewangelii, można byłoby dzisiaj przeczytać. Bądźcie świętymi, jak świętymi jest mój Ojciec. Bardzo by pasowała taka Ewangelia dzisiaj. Nie. Pan Jezus dzisiaj da nam Ewangelię, kiedy On staje i mówi, to ja jestem jedynym, który ma władzę nad złem i to ja jestem jedynym, który może w człowieku zrobić dobro, świętość i te wszystkie niewiarygodne rzeczy. I myślę, że to jest bardzo dobrze, że od początku go takiego dostajemy. Dlatego, że inaczej to po prostu przez najbliższe kilka dni urobicie się popachy, próbując się nawrócić i będziecie, jak skończycie, dokładnie w tym samym miejscu, gdzie byliście. W sensie stwierdzicie, to się nie da. Że to tej świętości się osiągnąć nie da. Uwaga, bo się nie da. To jest coś, co się dostaje, a nie coś, co się osiąga.
Po Eucharystii nadszedł czas na odpoczynek i integrację przy muzyce. Jak co roku Chrystotekę poprowadził wodzirej Szczepan Babiuch.
Wakacje to czas szaleństwa i zabawy. Nie zabrakło tego i w Chludowie.
Tak się bawią tylko w Chludowie.